Patrzcie, klaso, czyż nie pięknie? Nasze Ponidzie. Mam pomysł. Zorganizujmy konkurs na najpiękniejsze zdjęcie krajobrazu.
Super pomysł, tak!
To może ja już zacznę robić zdjęcia.
Kochani, właśnie dostałam wasze prace. Naprawdę jestem pod wrażeniem, jak można zmaścić tak proste zdjęcie. Miał być krajobraz, a tu co? Plecy. Jakaś ziemia. Mur. Problem. Wy w ogóle nie umiecie robić zdjęć krajobrazu. Ale wiem, co zrobimy. Wezwiemy specjalistę od spraw trudnych. Hugonmana. On będzie wiedział, co robić.
Witajcie, Hugonianie. Odczytałem waszą wiadomość. Mam dla was radę.
O właśnie.
Zróbcie spotkanie ze specjalistą. Akurat znam takiego. Zwą go Michał Janus.
Chcielibyśmy zorganizować w naszej szkole warsztaty połączone z konkursem fotograficznym na najpiękniejsze zdjęcie krajobrazu, aby uświadomić naszej młodzieży, jak piękne jest nasze Ponidzie.